Lipiec to miesiąc, w którym obchodzimy Święto Policji. Funkcjonariusze z Łukowskiej Komendy rozpoczęli obchody od udziału w mszy świętej, którą w intencji policjantów i ich rodzin odprawiono w kościele Przemienienia Pańskiego. Następnie uczestnicy uroczystości przeszli do sali konferencyjnej Urzędu Miasta i Starostwa Powiatowego. Na obchodach Święta Policji w Łukowie gościł między innymi pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego Policji w Lublinie, inspektor Jerzy Czebreszuk. Razem z komendantem łukowskiej jednostki wręczył siedemdziesięciu czterem policjantom awanse na wyższe stopnie służbowe. Mówił też o sukcesach funkcjonariuszy. Jak się okazuje, pod względem wykrywalności przestępstw kryminalnych województwo lubelskie jest na pierwszym miejscu w kraju.
To jest wkład całego województwa, wszystkich powiatów i tak się składa przede wszystkim zaangażowanie wszystkich policjantów, którzy na to pracują, jeżeli chodzi o pion kryminalny, ale również pozostałe, ruch drogowy, prewencja, bo te, jeżeli chodzi o te piony, również mają wkład w zakresie zwalczania tej przestępczości i to jest tylko systematyka i to, za co mogę dziękować przede wszystkim tym wszystkim ludziom, którzy akurat mają ten wkład do tego, to co się wiąże ze zwalczaniem tej przestępczości, że akurat mamy takie wyniki jako, jako, jako województwo, bo tak jak mówimy, tylko w jedności możemy akurat utrzymać to od wielu lat, taki poziom pracy, a i też dzięki komendantom, którzy nadzorują, kierownictwu i duży wkład też mają pracownicy, którzy wspierają, przede wszystkim pracownicy policji, którzy wspierają tych policjantów w tych zadaniach, które, które realizują policjanci, ale też są scedowane na pracowników policji.
Obaj komendanci mówili też o wyzwaniach stojących przed policją.
Oczywiście, gdybyśmy mówili o tych dodatkowych zadaniach, to między innymi też wsparcie Straży Granicznej na granicy, między innymi współpraca z wojskiem, jeżeli chodzi o ochronę granicy, granica białoruska, granica ukraińska, kwestia migracji, między innymi tych osób, które przemieściły się tutaj do nas w związku, jeżeli chodzi o skutek wojny, która wybuchła na Ukrainie. No i oczywiście nikt nas nie zwalnia z tych zadań, które tutaj daje nam, daje, kładzie na nas obowiązek ustawa o policji, te nasze codzienne obowiązki, ale naprawdę tych zagrożeń jest wiele. Przy czym, tak jak podkreślam, zawsze dziękuję policjantom, pracownikom za to, że mimo tego dużego nakładu naprawdę realizują to na bardzo wysokim poziomie, mimo że te zadania ciągle tutaj dochodzą. I to jest wielka, ogromna wdzięczność nas wszystkich za tą pracę i codzienny trud.
To, co się dzieje na granicy z Białorusią, to, co się dzieje na granicy z Ukrainą, cyberbezpieczeństwo i cyberprzestępczość. Cały czas jest coś nowego. Policja dwa lata temu, można powiedzieć, nie jest tą samą policją, którą jest w dniu dzisiejszym. Cały czas musimy się szkolić, nabywać nowe umiejętności, aby sprostać nowym wyzwaniom i zagrożeniom, które się pojawiają.
Na obchodach Święta Policji nie zabrakło oczywiście samorządowców, z którymi na co dzień współpracuje Łukowska Komenda.
Ja myślę, że jest to przykład wzorowej współpracy. Naprawdę dbanie o bezpieczeństwo to jest inwestycja w bezpieczeństwo. Policja zostawiona sama sobie, myślę, że nie jest w stanie sama zrealizować wszystkich zadań, jakie przed nią zostały postawione. Ale my tutaj w powiecie łukowskim, można powiedzieć, jesteśmy taką drużyną, zarówno jeśli chodzi o współpracę z samorządami, ale także z jednostkami samorządowymi i innymi służbami, inspekcjami, strażami. To wygląda bardzo dobrze, to jest pełna harmonia, to jest wzajemne zrozumienie. Czasami są emocje, ale jest to szczera i konstruktywna współpraca i zawsze jest tego wynik, o czym mówił pan komendant Czebreszuk, to jest poziom bezpieczeństwa, to jak zwykłe bezpieczeństwo postrzega mieszkaniec, każdy mieszkaniec powiatu łukowskiego, to jest dla nas najważniejsza ocena.
Wyrazem tej współpracy były między innymi nagrody i dyplomy, które od władz miasta i powiatu otrzymało sześcioro policjantów.
Życzę im przede wszystkim cierpliwości, wytrwałości w tej trudnej przecież służbie i przede wszystkim wdzięczności mieszkańców, bo to różnie z tym bywa. Natomiast uważam, że nasi policjanci z naszej łukowskiej komendy powiatowej, czyli obejmującej również komisariaty w Stoczku Łukowskim i w Adamowie, zasługują na szacunek, bo naprawdę wykonują bardzo dobrą pracę. Takim zewnętrznym wyrazem tego, że doceniamy pracę policji, jest chociażby to, że my wszyscy samorządowcy wspólnie wspieramy policję wtedy, kiedy tylko jest ta potrzeba. Czy to jeśli chodzi o zakup dodatkowego sprzętu, czy radiowozów, czy też niedawne ufundowanie sztandaru.
Ja powiem tak, jeśli poseł Najjaśniejszej Rzeczypospolitej czuje się bezpiecznie, to i ponad sto tysięcy mieszkańców tego powiatu również czuje się bezpiecznie. O tym mówią jasno statystyki, o tym mówił komendant wojewódzki, o tym mówił komendant powiatowy, że powiat łukowski bezpiecznym powiatem.
Łukowska Komenda Policji to jedna z większych powiatowych komend w województwie. Służbę pełni tu blisko stu osiemdziesięciu policjantów i pracuje prawie trzydziestu pracowników cywilnych. W ostatnim czasie budynek komendy przeszedł generalny remont, ale na tym nie koniec.
Czekamy na drugi etap. Mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Chcemy, żeby przede wszystkim budynek komendy był wizytówką naszej jednostki, aby każdy interesant, który przychodzi, petent, załatwić sprawę, zgło- zrobić zgłoszenie, zgłosić e, przestępstwo, wykroczenie, przyjaznie wchodził i przyjaznie był odbierany w naszej jednostce.
Święto Policji przypada dwudziestego czwartego lipca w rocznicę powołania w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Polskiej Policji Państwowej.